Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku do naszej upalnej ekipy, znaczy do naszej ekipy na upalnej Chorwacji dołączyła kolejna rodzina mojego brata. Właśnie przyjechał Meganką 1.3 w benzynie. Ten najnowszy silnik od Renault. Oczywiście na turbince. I sam jestem ciekawy, jakie mu wyszło spalanie. Jeszcze z nim nie rozmawiałem, ale chętnie się spytam, może wezmę kluczyki i zobaczymy, co tam komputer pokazuje. Brat do tej pory jeździł też Meganką, ale w dieslu 1.5. No i tam ze spalania był bardzo zadowolony. Chociaż nie wiem, czy w to uwierzycie, silnik się zatarł, słuchajcie. W zimie, na mrozach 1.5 w trzyletniej Megance się zatarł. Jakiś tam zawór jest, on sam nie wiedział dokładnie co. Jest jakiś, słuchajcie, zawór, tam są jakieś kanaliki i słuchajcie, nie było smarowania. Było chyba minus 20 na zewnątrz. Ujechał jakieś chyba 3 km spod domu. Miał kontrolkę, uwaga, sprawdź system smarowania, coś takiego. On, no poniekąd też jego wina, bo on to zignorował, ponieważ mówił, że nieraz mu się coś takiego zapalało, jak to w Megankach, jak to w Renault. Znaczy mówi, że się zatrzymał i tak dalej, sprawdził poziom oleju, wszystko było ok, więc zignorował i pojechał dalej. Myślał, że komputer świruje od mrozów. I słuchajcie, silnik się tak zatarł, że no, że generalny remont silnika lub wymiana. Ok, spróbuję zdobyć kluczyki. Ok, zdobyłem kluczyki do Renault i idziemy patrzeć na zegary. Brat mówi, że ma zresetowane właśnie od Krakowa, więc całą trasę będzie widać. Mam nadzieję, że będę umiał obsłużyć, bo nigdy w Renault nie grzebałem w komputerze. Są pewnie wśród was wielbiciele Renault. No ja nie za bardzo. Każdy oczywiście będzie chwalił swoje. Okej, otwieramy furę. Okej, no to wejdźmy. O kurde, jak tu nisko, słuchajcie. Walnąłem się łbem o dach. Strasznie, słuchajcie, nisko. W Hondzie siadam, no wiem, że Honda wyższa, ale mimo wszystko do wielu lat siadałem i nie musiałem aż tak nisko głowy obniżać.
Już widzę minus. Dobra. Odpalmy go. Czyli tak, Meganka, słuchajcie, ma 2 lata w tym momencie. 58 tysięcy przebiegu. Spory. 30 tysięcy rocznie. No i spod domu z Krakowa brat zrobił 1138 km, czyli tyle samo mniej więcej co ja. Popatrzmy, co tu wyjdzie. Ok, jest zapłon. Test systemów. Gdzie tu komputer? Chyba tu mamy, tak? Zakładki. No to przyłączamy. No i mamy. Średnie zużycie paliwa 6,2. 1,3 turbo benzyna. No i jak uważacie? Chyba dobry wynik, nie? Zafira no w sumie cięższa i, znaczy nie wiem czy cięższa, ale na pewno wyższa i większa. Paliła też 6,2 bez boksu. Bo z boksem to 7. Trzeba jeszcze nadmienić, że brat jechał z całą rodziną. O, widzę, że wzięli cały zestaw masek. Z rodziną pięcioosobową, więc 5 osób na pokładzie, mocno obciążona i calutki bagażnik rzeczy. Brat mi mówił, że bo jechał całą pół drogi w deszczu i mówi, że momentami wydygał parę razy, bo nie miał sterowności w samochodzie. Mówi, że tak mu dupa siadła, że wszedł parę razy trochę szybciej w zakręt i przód uciekał. Także już widzę też jakiś kolejny, słuchajcie, minus Renault, bo Honda była <laughs> naprawdę też tak obciążona. Tak też dupa siadła, ale ja nie miałem takiego wrażenia, ja też jechałem trochę w deszczu. Popatrzmy na średnią prędkość. 91 na godzinę. No to jechał dosyć szybko. Jeszcze się muszę dopytać go, czy to jest realne spalanie, czy komputer okłamuje, czy nie. Więc tak oto sprawdza się 1.3, nie wiem jak oni to nazywają, TCI? TCE? Chyba TCE, nie? Renault, znane też z Nissana. W sumie nawet nie wiem, czy to jest silnik stricte Renault, czy też Nissana. Macie... Jak to się otwiera? Tu coś jest. Czekajcie. Okej. O, teleskopy. Proszę bardzo. Renault ciska teleskopy. No to mamy silnik.
Popatrzmy, czy tu są jakieś wycieki po 60 tysiącach, ale pewnie nie. Suchutko. Wszystko wygląda ok. Tutaj widzę szynę wtryskową. Italii, Włoszczyzna. Mam takie zboczenie zawodowe, że... Znaczy zawodowe. Moje własne zboczenie, że uwielbiam patrzeć, gdzie co zrobione. Ok, dodam jeszcze kawałek, bo zrobiłem wywiad z bratem co do spalania, więc twierdzi, że komputer okłamuje o jakieś 0,203, czyli z tych 6,2 zrobiło się 6,5. Ale co ciekawe, mówi, że wynik praktycznie jest taki sam, jak miał w Megance w dieslu. Czyli ta benzyna spaliła naprawdę mało. Ale mówi, różnica jest taka, że Meganką dieslem dokładnie na tej samej trasie, bo wróciliśmy w to samo miejsce, no, jechał w normalnych warunkach, czyli korki, to tamto, sramto, upał, klima. Natomiast teraz są takie pustki, to wam też mówiłem przez koronawirusa, że on mówi, że praktycznie jechał ze stałą prędkością cały czas, więc to wiadomo, jest duża oszczędność. Oprócz tego jechał, mówi, w deszczu przez całą Słowację i Węgry w nocy i mówi, że było zimno, nawet klimy kompletnie nie używał. Czyli pół trasy bez klimy. Stąd też na pewno niższy wynik.